P S pięć Pro. Yy, to włączam nowy licznik pojazdów po P S pięć Pro. Start.
<laughs> Znaczy, hmm. Jako adwokat diabła mogę powiedzieć, że tak, że ta cena nie byłaby zła. Gwiazdka. <laughs> Nie byłaby zła, jakby był wliczony w to napęd i była wliczona podstawka. Wtedy uważam, że to byłaby całkiem uczciwa cena, bo na, tutaj widzimy ceny powiedzmy ogólnoeuropejskie, czy tam amerykańskie, brytyjskie, jak zwał, tak zwał. No osiemset euro za wersję bez napędu, bez podstawki, nie? Do kupienia osobno. Napędów w tym momencie nie ma szans znaleźć jakiegokolwiek napędu, bo obecnie te napędy, które są teraz do zwykłego P S pięć, one będą kompatybilne z P S pięć i P S pięć Pro, więc wszyscy skalperzy już i nie tylko ci, co planują kupić P S pięć Pro też wykupili wszystkie napędy w zasadzie w jeden dzień. One zniknęły z, z rynku. W momencie, dzień przed zapowiedzią P S pięć Pro, te napędy kosztowały po pięćset sześćset złotych. W tym momencie nie ma takiej możliwości, żebyś gdziekolwiek kupił poniżej tysiąc sto złotych.
O Boże.
Także w tym momencie do oficjalnej ceny trzy i pół tysiąca złotych, która została dzisiaj przez Sony przedstawiona, trzy i pół tysiąca złotych za wersję gry, za wersję konsoli bez napędu. Do tego może będą jakieś bundle, nie wiem. Liczmy po naj, najbardziej optymistycznym warunkiem, naj, najbardziej optymistyczną opcją byłoby pięćset złotych za napęd, czyli masz cztery tysiące złotych za konsolę z napędem, plus dwie stówki podstawka, ewentualnie kolega, który ma drukarkę trzy D i ci to wydrukuje. No ale liczmy tam, nie wiem, dodatkowo stówka za, za, na, za, ten, za podstawkę, nie? No to masz ponad cztery tysiące złotych za konsolę, na którą działają dokładnie te same gry, które działają na konsoli za tysiąc osiemset, bo zwykłe P S pięć używane yy, można kupić za tysiąc osiemset, tysiąc dziewięćset złotych z jednym padem. Takie po prostu, takie zwykłe jak ja mam, tego Fata z pierwszej generacji, nie?
Mm.
Także dokładasz dwa tysiące złotych za nic w zasadzie. Te, te gry będą, będą te same gry działały, yy, nic więcej dzięki temu nie zyskasz. Gier nie będzie, ale będą działać szybciej. No też niekoniecznie, bo to jest wszystko upscalowane, to nawet nie będzie natywne cztery K, tylko to oczywiście tam jest jakiś specjalny dodatkowy algorytm, którym się Sony chwali, że to niby będzie czterdzieści pięć procent bardziej wydajne, ale to nie jest natywne cztery K, to jest upscalowane i o ile jestem w stanie uwierzyć, że Sony potrafi naprawdę dobre algorytmy do upscalingu robić, bo już od P S pięć, od P S cztery Pro chyba z tym działają i nawet na P S pięć też jest upscaling na przykład w Spider-Manach, który działa rewelacyjnie według mnie.
No.
I w ruchu nie ma takiej możliwości, żebyście zauważyli, że to jest upscaling.
No jednak oczekiwałbym czegoś więcej, nie? Jeżeli wpłacisz cztery koła za konsolę, a konsola z definicji jest czymś tanim do grania, czymś, co możesz pójść, kupić, postawić na półce i zapomnieć, że to istnieje i tam tylko wrzucasz płytki i sobie grasz, nie? Także tutaj odpada ten argument, że to jest tanie, odpada argument, że to jest na płytki i tak naprawdę nie za bardzo wiem, do kogo to jest. Do najbardziej hardkorowych wyjadaczy, no okej, może, tylko że to jest kupa kasy. Musisz takie, jeżeli jesteś hardkorowym wyjadaczem, to P S pięć już w tym momencie masz, czyli musisz sprzedać starą konsolę i dołożyć jeszcze dwa koła, żeby móc grać we wszystkie gry, które masz do tej pory.
Nie stać się na dwie konsole naraz?
<laughs> Znaczy nie ma sensu, w ogóle nie ma sensu robić dwóch konsol naraz, nie?
Sony chyba się z tobą nie zgodzi. <laughs>
No, ale no absolutnie nie widzę targetu tej konsoli. Ona nie ma za bardzo celu, tak jakby, nie? Jedyny, okej, jeszcze jakby powiedzieli, że, P, że Bloodborne będzie miał remaster i będzie chodził w sześćdziesięciu klatkach na sekundę na P S pięć Pro. To by sprzedało, nie? To, to myślę, że ludzie by rozjebali sklepy szturmując na P S pięć Pro. E, ale no nie ma żadnej gry, która by jakoś sprzedała, bo teraz zauważ, co się dzieje w obozie Sony. Ich największym, no o tym dzisiaj prawdopodobnie jeszcze będziemy rozmawiać, ale ich największym takim featurem na ten rok, który miał być, to był Astrobot i Concord, który Concord okazał się totalnym niewypałem i to totalnym, to, powiedzieć, że to jest niewypał, to jest powiedzieć, że gówno nie jest specjalnie smaczne, nie? Concord był gigantycznym niewypałem, ale o tym będziemy jeszcze kontynuować. I oni nie mają teraz żadnej porządnej, wielkiej premiery na ten rok tak naprawdę, nie? Oni żyją z remasterów, a to są gry, które już działały w zasadzie na P S cztery. Także masz grę z P S cztery przeniesioną na P S cztery Pro, przeniesioną na P S pięć, przeniesioną na P S pięć Pro. Masz to tak jakby cztery konsole, które mogą obsłużyć jedną grę, to nie ma absolutnie sensu. Jeszcze jakby to było tam sprzedaj starą konsolę, dołóż pięć stówek i masz nową, to myślę, żeby poszło, nie? To by się sprzedało, nawet jakby tego napędu nie było. Ale dwa koła to jest dosłownie druga konsola. No to za cztery koła, czy tam ponad cztery koła, możesz złożyć całkiem przyzwoitego peceta, na którym też pograsz we wszystkie gry od Sony, tak jak te wszystkie God of War'y, Spider-Many, Unchartedy, no okej, w Bloodborne nie pograsz, no okej, tu jest znowu punkt gwiazdka.
No.
E, ale w większość tych gier możesz sobie spokojnie pograć na P C, na tym, którym złożysz za cztery koła i oprócz tego masz wszystkie funkcje peceta. Także no, argument ceny, który jest głównym argumentem przy zakupie konsoli, przestaje istnieć. Także ta konsola, mówię, nie wiem jaki jest target, nie wiem jaka jest strategia sprzedażowa Sony, ale ewidentnie widać tu, że Microsoft sobie odpuścił tą generację. Już w zasadzie rok temu zapowiedzieli, że oni nie mają zamiaru robić żadnej wersji tego Xboxa Pro, że wyszła generacja i się skupią powiedzmy na nowej konsoli na następną generację, a tą już tak jakby odpuszczają. I to dało Sony wolną rękę do tego, żeby sobie robić co wolno, co sobie, wiesz, co im się żywnie podoba. No i teraz widać, czym skutkuje brak konkurencji na rynku, nie? Dlatego mówię, że Ja, mimo że mam konsolę Sony, to jest mi bardzo przykro, patrząc na to, że Microsoft nic sensownego nie wydaje, bo to totalnie uśpiło aktywność Sony. Sony nie ma tak jakby bata na dupie, żeby za, za konsumentem gonić, bo oni wiedzą, że i tak konsument jak będzie chciał sobie coś pograć, to i tak kupi tę konsolę. A teraz czujemy wszyscy tego skutki. No, windowanie cen, okrajanie zawartości i generalnie lanie na nowe tytuły, nie?
No ja myślę, że to jest y, początek schyłku konsol jako takich i raczej y, będą się robić te komputery y, z konsolowym U I, y, takie jak y, Steam y, Big Picture bodajże. I ludzie b- będą sobie podłączać kompy do y, telewizora i tak będą sobie grać, a kon- konsole to już powoli będą odchodzić do lamusa, ale kto wie? Mogę się oczywiście mylić.
Przysz... Przyszła generacja, myślę, jeszcze nie. Przyszła generacja, mi się wydaje, jeszcze będzie kolejne dokręcenie śruby, żeby zredukować te wersje fizyczne do digitalów, bo w, na początku tej generacji jeszcze mieliśmy wybór, nie?
Mm.
Jakikolwiek.
Mm.
Mogę sobie kupić wersję z napędem, mogę sobie kupić wersję bez napędu. Potem w tej połowie generacji wyszedł P S pięć Slim. No i to już, albo ten powiększony Xbox, który jest tylko digital. No tyle dobrze, że do, do PlayStation mogłeś sobie chociaż ten napęd dokupić, także okej, był tańszy w zakupie, jak sobie dokupiłeś napęd, to miałeś Slimkę, która była mniej więcej w porównywalnej cenie jak zwykły napęd, zwykła wersja napędowa.
Mm.
Było to ok, bo konsola bez napędu była tańsza, także jeżeli zależało ci na tym, żeby mieć taniej, to miałeś taniej, jeżeli chciałeś mieć pełnowartościowy zestaw, to sobie po prostu dokupiłeś, było git, nie? No, ale tutaj nie jest ani taniej, ani lepiej, a to, że będziesz miał więcej klatek, no co to zmieni, skoro te gry... Ja już dawno zrezygnowałem na przykład z opcji jakość na konsoli, nie? Już nie pamiętam, kiedy ostatni raz włączyłem, że, kiedy włączyłem tryb jakość, żeby go włączyć i na nim grać.
Mm. Mm.
Bo jak jest jakaś gra typu właśnie God of War, Spider-Many, to sobie lubię włączyć każdy z trybów graficznych, sobie porównać, jak to wygląda, ale generalnie dla mnie totalnym minimum, takim wyznacznikiem, standardem to jest te sześćdziesiąt klatek. To nie jest nic ponad siły tych konsol. Ja myślę, że spokojnie to jest do zrobienia i, i to jest standard, którego powinniśmy jako konsumenci wymagać, bo to nie jest, wiesz, my, ludzie, którzy grają na PlayStation, nie wymagają tam, nie wiem, sto dwudziestu, stu sześćdziesięciu herców, bo wiedzą, że po pierwsze to jest raczej nierealne, żeby w tych pieniądzach osiągnąć takie, takie wartości, a po drugie mało kto ma nawet telewizory, które mogłyby takie wartości obsłużyć, także nikt realistycznie nie oczekuje od, od konsol takich wyników, ale te sześćdziesiąt klatek to jest standard już no naprawdę nie, wy, nie wykraczający poza możliwości, nie wiem, nawet piętnastoletnich telewizorów i myślę, że powinniśmy tego jak najbardziej wymagać jako konsumenci, <clears throat> no ale
Mm.
Mm.
Niestety to, co się dzieje na rynku, pokazuje, że konsumenci łykną cokolwiek, co im się przedstawi na ładnym, kolorowym sloganie i jeżeli... No, ogólnie to jest taka moja prywatna myśl. Wydaje mi się, że ludzie za bardzo przywiązują się, tak jakby mm, tworzą więź z jakąś korporacją, z jakąś firmą i próbują potem ją wybielać, bo myślą, że to są ich koledzy, nie? A firmy to nie są twoi koledzy, to, to są, to są firmy, oni chcą wydoić z ciebie pieniądze, oni oczekują od ciebie przywiązania, to ty im wyświadczasz przysługę, że ty się z nimi wiążesz, bo oni zaoszczędzają w tym momencie na tobie na marketingu, nie? Ale w żadnym wypadku nie powinno tak być. Ja na przykład bardzo lubię gry od Sony, jakieś tam, nie wiem, Spider-Many, właśnie te wszystkie takie standardowe, te flagowe tytuły, no przede wszystkim Bloodborne'a, no ubóstwiam. Ale to idzie w tym kierunku właśnie, że firmy zachowują się, jakby byli twoimi kolegami, jednocześnie je, jebiąc się na kasę tak potężnie, że ludzie dalej tego nie widzą, nie? <laughs> Dalej twardo bronią na przykład jakichś tam firm, spowiadają z jakichś tam, e, spowiadają z jakichś tam wybryków albo, nie wiem, potknięć i wybielają w własnych oczach, a nie powinno to tak wyglądać, nie? My mieliśmy, powinniśmy, powinniśmy jako konsumenci jebać te firmy, żeby jak najwięcej tego wymagać, nie? Nie zdziwię się, jak kolejna wersja konsol będzie miała światełka R G B i oznaczenie, że są gamingowe.
Dobra.
<laughs> No też. I będzie ten, będzie dymem strzelało z boków jeszcze.
Tak, tak. E, wydaje mi się, że olaliśmy jeden ważny komentarz. Popatrz z perspektywy tego, że Polska raczej nie jest głównym targetem dla Sony. E, no, nie jesteśmy targetem, ale to nie znaczy, że, e, e, że nie możemy ponarzekać, bo kiedyś będziemy targetem pewnie.
Raczej, znaczy nie za naszego życia i nie za życia następnej generacji. To ja się mogę założyć. Polska jest zbyt mała, się wyludnia. Polska nigdy nie będzie targetem. Ale to już nawet nie tylko o Polskę chodzi, nie? Bo zagraniczne media też trąbią o tym, że jest stanowczo za drogo za to, co oferują. I no, nie wiem, siedemset osiemset dolców powiedzmy wywalić za konsolę, plus jeszcze tam za napęd stówkę, to, to są dalej duże pieniądze, nie? I generalnie w dobie tam ryzyka utraty pracy, kryzysu, to ludzie mniej wydają na rozrywkę, a przynajmniej na tak zbędną rzecz jak konsola, to lepsza konsola, bo generalnie ty dalej we wszystko pograsz.
Mm.
Tylko pograsz tam w, nie wiem, w Full H D, a nie w dwa K powiedzmy upscalowanym, nie? Więc no mówię, no, absolutnie nie rozumiem potrzeby zakupu Sony. Ja, ja, ja sobie chciałem ustawić w głowie, bo ja mówię, ja jestem gadżeciarz, ja lubię elektronikę, lubię mieć najlepsze, najnowsze, najmo- najmocniejsze.
I chciałem sobie jakoś usprawiedliwić w głowie, uargumentować, że to jest dobry pomysł, żeby sobie zmienić, że może jak sprzedam starą, coś tam ten, to, to się jakoś to będzie opłacało, nie? Ale nie potrafiłem wymyślić powodu, żeby sobie to kupić, pomimo że bardzo lubię produkty Sony, wszystkie, które mam do tej pory sobie, powiedzmy, szanuję za jakość wykonania, mniej za cenę, ale za jakość wykonania jak najbardziej sobie je szanuję. Yy, ale nie potrafiłem znaleźć ani jednego argumentu, żeby sobie to kupić. Naprawdę nie w tych pieniądzach, absolutnie nie w tych pieniądzach, nie.
Dobra, myślę, że wyczerpaliśmy temat.
<clears throat>